Drugim spotkaniu fazy grupowej możemy się spodziewać zmian w strategii obu drużyn. Trenerzy na pewno pilnie analizowali poprzedni występ swoich rywali.
Zawodnicy już są rozgrzani i gotowi do walki o kolejne zwycięstwo.
Dzisiaj reprezentacja Portugalii zagra przeciwko Lazio. Dograł w pole karne. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, strzela! Nie ma gola. Rui Patricio. Cedric. Sędzia nie przerywa gry. Słuszna decyzja arbitra. Tam był faul piłkarza Lazio. No, nie takiego początku spodziewaliśmy się. Już pierwsza żółta kartka.
Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowanie piłkarzy.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Blisko pole karne. No i mamy stratę piłki. Piłka wyszła na aut. Strata, co zrobi przeciwnik? Djordjević świetnie interweniuje. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Ach, kapitalne podanie. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. William Carvalho. No, już blisko pole karne. Cristiano Ronaldo! Tej interwencji wyręczył bramkarza. To nie miało szans powodzenia wysoko ponad bramką. Złe podanie i strata w środku pola. No, może być groźnie. No, nie mogą się przebić. João Mario. Niedokładne podanie Cristiano Ronaldo i przy piłce drużyna przeciwna. Lulić. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Renato Sanches. Adrien Silva. Spójrzmy, Portugalia przed szansą. Dośrodkowanie. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki.
Jest przejęcie i mają szansę. Robi się niebezpiecznie. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Cedric. Cała seria udanych podań. Piłka wrzucona do Cristiano Ronaldo. Stracili, ale odzyskali piłkę. Za szybko stracili. No, z tego miejsca można strzelać. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Dobra pozycja do oddania strzału. No, mogą zdeprymować. Djordjević! No i wysoko, ponad poprzeczką. Adrien Silva. Nani. Atakują wzdłuż bocznej linii. Piłka wędruje jak po sznurku. To może im dać prowadzenie. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Cedric. Dostrzegł partnera. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Renato Sanches. Strzela! Jest bramka! Prowadzą, brawo! Wydawało się, że piłka minie bramka, a tu niespodzianka.
Też myślałem, że wyjdzie za boisko, ale leciała takim dziwnym torem. Odbiła się od słupka, no i mamy gola.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Goal for the host, number twenty-three, Adrian Silva.
João Keita. Felipe Anderson. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Nani. No, już blisko pole karne. Świetnie, prostopadle. Obrońca przejmuje dośrodkowanie.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jed... Arbiter zauważył faul zawodnika Lazio. Będziemy mieli rzut wolny. Atak Portugalii. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ta drużyna świetnie. Uderzenie Cristiano Ronaldo. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Pepe! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Felipe Anderson. Basta. Lulić. Blisko pole karne. João Mario. Nani. João Mario. Seria pięknych podań. Nani. Felipe Anderson. Radu. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Próbują ataku bokiem boiska. Immobile! Lulić! Kolejny raz ratuje zespół. Świetnie złapał. Do końca meczu jeszcze pół godziny. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Precyzyjnie podał w tempo. Może spróbować uderzenia na bramkę. Blokuje ten strzał. Mogło być groźnie. Będzie rzut rożny. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Szansa! No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Milinkowicz-Savić. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Parolo. Toczy się piłka. Kto teraz ją przejmie? Dobra pozycja do oddania strzału. Immobile! I gol! Bramkarz pokonany, proszę państwa. Mamy wyrównanie.
No i wracamy właściwie do początku.
Goal for Lazio, number seventeen, Ciro Immobile.
jeden do jednego. João Mario. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Nani. Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie, gra bardzo wyrównana.
Ładna seria podań, brawo. Cristiano Ronaldo! Uderza! Ale znowu kapitalnie to wybronił. Piłka dalej na boisku. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Substitution for Lazio. Coming off the pitch, number sixteen, Marco Parolo.
Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana.
To be replaced by number eleven, Ravel Morrison.
Milinkowicz-Savic.
Triple substitution for Portugal.
Piłkę przejmują rywale.
Coming off the pitch, number twenty-three, Adrien Silva.
João Moutinho. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Number ten, João Mario. And number seventeen, Nani. Coming onto the pitch, number nine, Andre.
Morrison.
Number eight, Paolo Martinez.
Biglia. Zdążył w ostatniej chwili.
And number twenty, Quaresma.
Quaresma. No nie, nie udało się. Blisko pole karne, może strzelać. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Immobile. To będzie rzut wolny. Dobrze to przechwycił. Powoli, powoli mecz zbliża się do końca. Pięć minut zostało. No i wciąż nie ma zwycięzcy. Atak Portugalii. Mija obrońcę. No i udało się odzyskać piłkę. Ależ wspaniale to zrobił, cóż za zagranie.
Please give a round of applause for today's man of the match, number twenty-three, Adrien Silva.
I po odbiorze strata piłki. Renato Sanches. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Kto wie, może dobra okazja.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Świetnie interweniuje. No niewiele do końca, ten rzut rożny może przynieść rozstrzygnięcie.
João Moutinho. Nie ma dzisiaj zwycięzców, nie ma pokonanych. Mecz kończy się remisem jeden do jednego.